Dobry, kochani, witam Was niedzielnie. No w końcu przyszło lato. Witam Was taką porą poranną. No dzisiaj dla mnie ten ranek był o 9:00. No tak jak się śpi, to się śpi, kochani. Witam. Bogusiu, dzień dobry. Sylwusiu, witaj. Pozwól, że Cię tutaj przytulę. W ogóle wtulę, kochani, wszystkich Was do mojego serca i wysyłam Was mnóstwo energii tutaj z mojego serca. Do każdego z osobna i do wszystkich razem, kochani. A mam taką, kupiłam sobie taki kubeczek z żyrafą, hi, hi, hi. No to tak sobie pomyślałam, no nic, tylko dla mnie. <laughs> Kochani, <laughs> jak to w niedzielę przed południem chciałam się dzisiaj z wami podzielić takim pięknym tematem wdzięczności. Ja to tak dzisiaj trochę chyba za rusałkę robię, nie? <laughs> To jeszcze tylko tak brakuje takiego strumyka. No, czy tu jest strumyk? Tak trochę dalej. Bo pogoda jest, słońce piękne, cieplusieńko. No w końcu lato przyszło, przyszło. No za chwilę już będzie takie prawdziwe, kalendarzowe, ale już można powiedzieć w końcu wiosna się kończy. Kochani, jak to z tą wdzięcznością? A zainspirowałaś mnie ty, Bogusiu. Kochani, to jest tak. Walczymy z tymi, jak to Don Kichot kiedyś, nie? Nie wiem, czy wszyscy pamiętają, ale jest taka książka Don Kichot z Manczy. I on walczył z wiatrakami. Z wiatrakami w tym sensie, że on widząc te wiatraki, to on widział, że widział swoją oczami wyobraźni, to są takie wielkie, wiesz, ten wielki, wielki nieprzyjaciół, wielki wróg i on walczył, to jest ta tak zwana słynna walka z wiatrakami. I dlaczego o tym mówię? Bo mamy tych w nas, w każdym z nas jest tak mnóstwo różnych problemów. I tak uważamy, posłuchajcie, to jest oczywiście nasza subiektywna ocena, że tak, ten nam mógłby pomóc, a nie pomaga. Ten nam mógłby pomóc, a nie pomaga. No i czasem tak nam się wydaje, no bo posłuchajcie, kochani, to jest tak. Idziemy do pracy i budujemy zespół. I to samo jest, o, tutaj u nas na kanale. Ale jeżeli będziemy ze sobą i będziemy się wspierać, no to jest to cudowne i wspaniałe i to jest budujące. <clears throat> Ale jeżeli przychodzi ktoś do nas, do naszego grona i mówi, dobra, ja też będę z wami i tutaj chcę, żebyście mnie powspierali, ale sam nie chce zbudować tej energii takiej wspólnej, albo się może dopiero uczy, to kochani, nie jest prosto. I czasem budzi się w głowie takie pytanie, no tak, no ja tu jestem i tu jest fajnie, ale dlaczego tego tak nie czuję? Ale kochani, nie znamy przyszłości, nie znamy zachowań ludzkich i nie wiemy, że jeżeli jesteśmy tym dobrym człowiekiem, to to dobro, to znaczy, kochani, nie wiemy, myśmy już o tym zapomnieli. No bo czymże jest dobro? No dobro to jest wspieranie drugiej osoby w każdy możliwy sposób.
Kochani, to jest to podawanie tej ręki, ale najlepiej wtedy, gdy ten ktoś tego nie oczekuje, bo to jest taka, no już prawie dochodzimy do definicji miłości, ale chodzi mi o to, że może stańmy na tym poziomie tego dobra. No bo co to jest dobro? To już takie słowo czasem niektórzy już wyświechtane, no bo to tak jak już jest wszyscy dla wszystkich, tylko ja bym powiedziała tak, no wszystko jest piękne, ale odróżnijmy, co za są? Odróżnijmy dewiacje, prawda? No są różne dewiacje i są rzeczy chore. Czyli pierwsze to trzeba się w życiu nauczyć odróżnić dobro od zła. I później, no, czy może powinnam użyć słowa wspierać innych musimy. Wysyłać to dobro. Kochani, nie musimy. Tylko jeżeli to dobro jest w nas, bo ja tak, kochani, klucze, klucze, klucze tym ogródkiem idę. Jeżeli to dobro jest w nas i to dobro wysyłamy do świata, i czasem się denerwujemy, że ono do nas nie wraca, bo tak mówimy, no dobra, no już człowiek ile razy, ile lat może być dobry. No właśnie, ja bym powiedziała tak, to nie jest pytanie w tym sensie do tego, bo dobrym trzeba być zawsze. I jak człowiek jest dobry, tylko jak nie widzi, to dobro nie czuje tego powrotu, tego dobra, to mu się wydaje, że chyba jednak coś jest nie tak. Ale pewnego dnia przychodzi odpowiedź. Kochani, zalewa nas to dobro z tej drugiej strony, bo nagle, nieoczekiwanie, i to jest wtedy najpiękniejsze, ktoś nam podaje rękę. To jest ta podana dłoń, posłuchajcie, w cudzysłowie, w tym sensie takie wsparcie. To jest takie najprostsze możliwe wsparcie, bo kochani, w pewnym momencie zaczynamy czuć siłę od drugiej osoby. A jak zaczynamy czuć siłę od wszystkich dookoła, to jest dopiero wtedy cudownie. Tak, kochani, bo w pewnym momencie się zaczynamy jednoczyć, to dobro się rozprzestrzenia. Czy tak jest zawsze? Ależ oczywiście, kochani, tych wampirów energetycznych jest dużo, mnóstwo i dookoła. <laughs> Dużo, mnóstwo i wszędzie, tak? <laughs> No tak już sobie zażartuję. Ale chodzi mi o to, że jest wiele osób, które może doświadczyły tego dobra, ale niekoniecznie wiedzą, że to jest dobro. Albo doświadczyły już tyle zła, że już w ogóle nie wiedzą, co to jest to dobro. Nie umieją odróżnić, albo stwierdzili, że już ten świat jest tak zły i tak niedobry, że już po prostu nic go nie uleczy. O tak, ale kochani, w nas, w każdym człowieku, bo człowiek, który ma duszę, jest dobry. Tylko czasem o tym zapomina.
Także każda osoba jest dobra. Oczywiście wśród tych aniołów bywają te upadłe. Ja nie twierdzę, że nie, ale kochani, patrzymy na życie z perspektywy dobroci i wtedy wdzięczność. Wysyłamy też wdzięczność innym, ale najpiękniejsza ta wdzięczność jest, gdy ją poczujemy, gdy do nas wróci. I właśnie gdy to dobro wraca, myśmy wysyłali, myśmy się dzielili. No i tak w sumie każdy brał, każdy korzystał. A w końcu mówimy, no nie, no nie, już musimy postawić granicę. Kochani, granica też jest bardzo potrzebna. Ale przychodzi ten dzień, ten piękny dzień, gdy nagle ktoś podaje nam rękę i wspiera nas. Posłuchajcie, i to nie musi być duża rzecz, bo co to znaczy duża rzecz? W dobroci w sumie każda jedna rzecz, jeżeli jest dobro, to jest, każda rzecz jest wspierająca. I kochani, wtedy zaczynamy czuć wdzięczność. To, kochani, nie jest prosto. Nie jest prosto wysyłać wdzięczność, dlatego zrobiłam taki duży wstęp o tej dobroci. Bo czym jest wdzięczność? Wdzięczność to jest wysyłanie od nas energii do kogoś, do całego świata. Ten cały świat jest taki wspaniały, cudowny, dobry. Czasem musimy przymknąć oko, że jest niedobry. A czasem, posłuchajcie, no bo to jest ta właśnie definicja, dlaczego czasem jest ktoś niedobry. Bo już miał dość i już przestał wierzyć, przestał ufać, przestał wierzyć w to, że życie w końcu i do niego zapuka z tej dobrej strony. Ja wiem, że może czasem mówię takie rzeczy, że niektórzy mi nie wierzą. A ja powiem wam tak, już troszeczkę lat mam, te 36, jak tu mnie znacie, nie? Ale chodzi mi o to, oczywiście z przymrużeniem oka i od kilku lat, chodzi o to, że jeżeli będziemy wysyłać, będziemy tacy negatywni, nie lubię mówić o rzeczach negatywnych, ale chodzi mi o to, że takie jedno zdanie, jeżeli będziemy negatywnie patrzeć na świat, to świat negatywnie będzie nas wspierał, bo najpierw oczywiście ta energia się łączy i nagle nam się wydaje, wiecie jak to jest tak, no robią napad na bank, ależ oczywiście wszystko się uda, no napad na bank, kasiorę trzeba, wiecie, to taki stary film mi się powiedzmy przypomniał, jak to tam kiedyś były, nie, takie filmy, nie? Napadli na bank, nie, tu tego, bo obrabowali. Czy to jest dobre? No nie. Ale gdy ten ktoś planował, to uważał, że to jest coś wspaniałego dla niego i on teraz dzięki tym pieniądzom to już będzie żył jak król. I zobaczcie, Czy jest w ogóle taka w życiu sytuacja? Oczywiście, że się zdarza. Tylko czasem jest tak, że jak się wejdzie w te negatywne, w te złe kierunki, to później trzeba w nich trwać. I jak z nich wyjść? I nagle się okazuje, że poszliśmy w sumie w takim negatywnym kierunku bardzo niewielkim, a ten kierunek się już zrobił tak olbrzymi, tak duży, że przecież nie daje nam to spokoju. Tak to jest. Ale kochani, mówimy o rzeczach dobrych. Mówimy o rzeczach dobrych, mówimy o wdzięczności dzisiaj, kochani. Żeby zbudować wdzięczność, trzeba czuć dobro. O, bo wtedy możemy powiedzieć naprawdę, że czujemy wdzięczność. Jeżeli poczujemy od kogoś dobro i czujemy się wtedy wdzięczni i my wysyłamy do niego wdzięczność. I kochani, te energie są fantastyczne. Te energie, te myślokształty, te myśli wtedy są cudowne i wspaniałe. Ale jak to zrobić? Kochani, może powiem tak, no być dobrym. Nie jest prosto, nie jest łatwo, ale gdy już te wszystkie myśli, bo kochani, dla mnie, znacie mnie, dla mnie najważniejsza jest świadomość. No, nasza odwaga. Ale świadomość, czyli jeżeli będziemy świadomi nas samych, naszej odwagi i będziemy to budować, ale w tej radości, w tym uśmiechu. Oczywiście można budować w każdych innych kierunkach, w tych negatywnych też, kochani, ale nie o tym. To nie o tym. Ja bym chciała podkreślić, że, bo zaczęłam mówić, a myśl mi gdzieś tam poszybowała na bok, że już trochę lat żyję i to, co zobaczyłam w życiu, to jest sprawiedliwość. Kochani, i to jest taka niesamowita ta sprawiedliwość. Jest takie przysłowie, że Pan Bóg <clears throat> nierychliwy, <clears throat> przepraszam, nierychliwy, ale sprawiedliwy. I wyobraźcie sobie, że ja tu z perspektywy pracy za granicą, to po prostu oczy mi się czasem otwierały, jak nagle, bo są sytuacje, dlaczego mówimy, że nierychliwy jest, że coś się nie zadzieje, bo nie ma sytuacji, nie ma możliwości, ta możliwość zmiany przyjdzie dopiero powiedzmy za rok. A tu jak się rzeczy dzieją szybko, to ta zmiana przychodzi w momencie i wtedy widać tą sprawiedliwość. I to jest aż niesamowite. Kochani, powiem wam tak. Dzisiaj chciałabym wam podziękować i powiedzieć, że jestem ogromnie wam wdzięczna za to, że jesteście. Za to, że tak jak na moim kanale Czas Domu Magdaleny ćwiczycie ze mną i was to raduje. Tak, kochani, bo to o to chodzi. Bardzo się cieszę też i dziękuję wam za to, że się dzielicie swoimi spostrzeżeniami, swoimi myślami. Marcinie, <laughs> to Marcin mówi, można ćwiczyć i w stroju, znaczy wizytowym, no takim do pracy. Posłuchajcie, to jest tak. Jeżeli coś chcemy, To już nieważne. Jeżeli jest i wola, i ochota, no to już działamy. Ale śmieję się, bo ta wola i ochota to są też dzielnice w Warszawie. Ale kochani, gdy mamy wolę do działania, mamy chęć, mamy tę ochotę, to wtedy możemy zbudować wszystko. Ale najpierw zbudujemy siebie z tej dobroci. I gdy już jesteśmy wdzięczni, bo powinniśmy, fajnie by było, gdybyśmy rano się budzili, byśmy byli wdzięczni za to, że ta sroka tam krzyczy. Mamy tło piękne muzyczne. Za to, że jest piękny dzień, że piękne słońce, że nareszcie jest lato. Jesteśmy wdzięczni, to wtedy jest łatwiej żyć. I to jest najważniejsze. Aby nam było łatwiej i przyjemniej i z wdzięcznością. To dziękuję i do zobaczenia. Pa!